Hej, hello, witam wszystkich serdecznie, gorąco w piękny, słoneczny dzień. Z Traffic jeden dziewięć D C wita Was John. Udało mi się właśnie przytulić i to całkiem za darmo trochę stempli budowlanych, a że na budowie przyda się wszystko. Także lecę je podrzucić na działeczkę. Na pewno przydadzą się do podpór szalunkowych, nadproża w garażu, okna tarasowe, duży podciąg pod belki w salonie. Także warto obserwować takie tematy. Nie tylko stemple, różne e, materiały budowlane, chociażby na O L X-ie. Czasami niektórzy chcą się pozbyć pozostałości całkiem za darmo, ewentualnie za grosze. Także ładujemy, wieziemy. Na pewno się wszystko przyda. Korzystajcie z okazji. Jeszcze żeby udało się przytulić dziesięć palet suporka, to nagrałbym bloga, jak postawić dom za free, a nie jak postawić tani dom. Przy okazji zobaczymy, jak wygląda sytuacja z moim magazynkiem. Jak beton wyprodukowany spisał się przez Johna, czy posadzka jest już twarda i czy przy okazji jakiś boom nie pożyczył sobie betoniarki. Przy okazji ją schowam. W poniedziałek jestem już oficjalnie umówiony z geodetą na wytyczenie budynku. Także już ruszamy w poniedziałek. Do tej pory musi być wszystko dopięte na ostatni guzik, żeby nie marnować czasu na sprawy organizacyjne, bo później to już będzie tylko ziemia, łopata, powietrze. Takim małym mankamentem jest, wczoraj doczytałem się w projekcie, e, przez tą działkę przechodzi przewód telekomunikacyjny. Tak jak w poprzednim odcinku, no czy którymś tam z początkowych opowiadałem, co wpłynęło też na niską cenę zakupu tej działki, był słup telekomunikacyjny, który się udało przesunąć, ale częściowo podziemny jeszcze przewód został. Także nawet projektant zaznaczył, że prowadzić wykopy tak zwanym sposobem ręcznym. No, przynajmniej tam, gdzie jest ten przewód, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Generalnie to nie ma większych problemów z wykopem fundamentu metodą ręczną. Tak większość budynków było kiedyś budowanych, a zwłaszcza dla tych, którzy oglądali wszystkie części Rambo jeden, dwa, trzy, nawet czwórkę.
Dobra, jest. Okej. Dobra, stempelki. Beton, skała. Okay. Stemple. Na pewno nie zaszkodzą, a przydadzą się też na pewno. Koszt takiej ilości stempli to w zakupie maksymalnie pięćdziesiąt złotych. A później bez problemu ktoś zabierze od Was też na opał za litra, także kosztu takich stempli nie liczymy do kosztu budowy, bo to Wam się zamortyzuje i zwróci. Ewentualnie nawet w przypadku stropu żelbetowego, tam już tych stopni stempli będzie trzeba więcej, na pewno przynajmniej na dwie stówy. Ale i tak będzie znacznie taniej, pomimo że możecie to sprzedać z powrotem, niż wypożyczyć gotowe metalowe, no bo <laughs> za darmo raczej nikt nie wypożyczy. Dobra, to teraz trochę historii. Jesteśmy w centrum, takim centralnym centrum, nawet na takiej niewielkiej górce względem innych działek w miejscowości. W okresie międzywojennym, a może nawet wcześniej, tutaj mieściła się karczma, czyli było to takie główne centrum rozrywki okolicznych mieszkańców. Później wiadomo, po wojnie to raczej to zostało rozszabrowana ta karczma, tak? Karczmy były żydowskie. I w tym miejscu spółdzielnia mleczarska wybudowała punkt skupu mleka, tak potocznie zwaną mleczarnię. No i to funkcjonowało praktycznie do niedawna, ale wiadomo, że ci mniejsi rolnicy więcej piją niż produkują, także pomału to obumiera, rozwijają się ci więksi i takie punkty skupu mleka jeden po drugim w całej Polsce się zamykają. A że działki są usługowe, budynek też jest jako usługowy, także generuje duży podatek dla takiej spółdzielni. Taka mała działeczka to z takim budynkiem to tysiąc osiemset złotych. Także dla nich to jest zbędny, niepotrzebny balast i na pewno z chęcią każda spółdzielnia się tego pozbędzie.
No i trzeba przy negocjacji użyć oczywiście takiego sformułowania, że nie wow, kupujemy budynek, przerabiamy dach i mamy dom. No nie, nie, nie do końca. Ten budynek jest dla nas uciążliwy, trzeba go rozebrać, zutylizować ciężkim sprzętem, wywieźć, znaleźć przede wszystkim miejsce, kto to odbierze. Elektrykę, papę, sta-, no stalą nie ma problemu, to złom, tak? No i to jest taka karta przetargowa, że trzeba wyrwać te fundamenty, czyli ta działka jest mniej atrakcyjna niż byłoby pusta. No i oni bez problemu to, bo podejrzewam, że sprzedadzą. Przynajmniej tak było w moim przypadku, tak? Działka z budynkiem kupiona za grosze. Dużo stali z odzysku. No, zostało jeszcze P R L-owski osiemnastek i dwudzieste, także będzie można w niektóre beleczki jeszcze to wrzucić. I całkiem niezła paleta starej cegły z sześćdziesiątych lat. Także takie fajniejsze sobie przebierzemy i z tego zrobimy otwarty kominek w stylu angielskim. Zobaczymy. Jak tanio kupić działkę? Szukajcie, a znajdziecie. Negocjować, negocjować, jeszcze raz negocjować. Powiem tak, <laughs> lecę sobie po jakiejś okolicy, widzę ogłoszenie, sprzedam działkę. No i dzwonię. Ktoś mówi cena X, no to dzielę ją na cztery, proponuję, można coś do negocjacji? Tak, jak najbardziej. No to dwadzieścia pięć procent ceny. No jak się gość rozłącza, to się rozłącza, ale niektórzy <laughs> widzę, że, że mają ewidentnie zawyżone te działki, tak? Każda działka jakiś ma mankament, jeżeli chcą, chcą ją sprzedać i czasami można naprawdę coś fajnego upolować, tak? Na przykład działka torfowa. No, no, co na takim torfie postawicie? Można postawić, nie mówię, że nie. Dom na płycie, ale to też jest dodatkowy koszt. Dom na palach i też trzeba wyperswadować. Jeżeli ktoś ma, odda taką działkę za grosze, bo rzeczywiście nie da się na tradycyjnym fundamencie postawić domu, no to kupicie <laughs> za grosze, a trochę pokombinujecie, może ją nawozicie jakimś gruzem. Postawicie. Szukać, szukać, jeszcze raz szukać. Słup. Słup telekomunikacyjny, tak? Na środku działki, który się tutaj znajdował. To było już w którymś odcinku, omawiałem, jak to udało się usunąć. Panie, no to było, była uciążliwość, tak? Po środku stoi słup, rozchodzą się w prawo i w lewo dwa przewody, ani dachu, ani możliwości praktycznie rozbudowy działki, tak? Jeżeli ktoś oferuje do sprzedaży działkę ze słupem i mówi, że bez problemu można to usunąć, no to niech on pokaże, jak to się da usunąć, tak? Tak sobie po prostu, no to też nie usuniemy tego słupa, powiem, słuchajcie, no ten słup stoi sześćdziesiąt lat na mojej działce, ale mam problem z koszeniem trawy wokół niego, kosiarką zabierzcie albo zaczepiam się w niego. No to tak nie do końca idą wam to na rękę, trzeba się umieć dogadać, ale prawdopodobnie się dogadacie, ale najpierw Kupując tą działkę, zbijcie nieźle za to kasę do domu. Działka z budynkiem do rozbiórki. Jeżeli kupujecie działkę z budynkiem do rozbiórki, to ten budynek ma obniżać wartość tej działki. Nie o samą rozbiórkę, tylko przynajmniej dwukrotnie, bo to jest dla Was problem. Chyba każdy chciałby kupić pustą działkę, wytyczyć, załatwić sobie papiery i rozpocząć na niej budowę, a nie jeszcze mordować się z rozbiórką. Także ten budynek, który jest na działce, powinien drastycznie obniżać jej wartość. Przypomniała mi się taka sytuacja, podjeżdża znajomy, mówi, no mam działkę nad rzeką, po rodzicach do sprzedania, nie chciałeś nad rzeką? A pytam, ile? O, to duża działka. Ile? O, miałem fajnego klienta. Ile? O, chciałem sprzedać dla warszawiaka. No, bo wiecie, tak się przyjęło chyba na Podlasiu, tak? E, ktoś <laughs> z rodziców przypisał kawałek rudery, która tylko generuje mu podatek niepotrzebny, bo nie ma na sobie ziemi, tak? Jeszcze ze stodoły na dodatek płaci. No i myśli, że przyjedzie naiwny warszawiak, który śpi na kasie i zapłaci mu szalone pieniądze, a on pojedzie za te pieniądze, kupi w Warszawie <laughs> mieszkanie. No to tak nie do końca z takimi działkami to się czasami niektórzy pół życia bujają, zwłaszcza w takich miejscowościach, gdzie wrony też już zawracają. A poza tym ten budynek, no nie wiem, co on sobą reprezentuje. No chłop mówi, że ma fundament. Jaki to fundament? Co ten fundament ma wspólnego z współczesnym fundamentem? Wykopany rów, zalany mieszanką żwiru z cementem, trochę kamieni, trochę lemieszy, starych garnków, <laughs> doszolowana góra, popękana w każdą stronę, dyl, no dy, pobalowa-, pobudowane z bala, no bala stuletniego, tak, w połowie dolne bale już pewnie spróchniały, tak, przykryty blachą, która tak naprawdę e, na dzień dzisiejszy ma wartość, nie wiem, może czterysta złotych na złomie, no jeszcze dodatek trzeba poskakać i opozrywać, jeszcze zawieźć na ten złom. No ale gość mówi, że kryty blachą. No, rozumiem, że nową szwedzką blachodachówką, no to ma jakąś wartość, ale nie blachą, którym był kryty w pięćdziesiątym roku, czy tam w siedemdziesiątym. To też trzeba na to zwracać uwagę. Moim zdaniem lepiej jest urwać działeczkę w małej miejscowości, gdzieś tak pięć minut drogi w moim przypadku do większej, czy trzydzieści minut drogi do Białegostoku, zwłaszcza że <laughs> nowiutką drogę centralnie stąd budują do ronda, to może nawet będzie krócej. No, postawić domek wielkości stu czterdziestu metrów z garażem. Małą działkę konkretnie zagospodarować lepiej niż wielka działka nigdy konkretnie nie zagospodarowana. No, niż gnieździć się w małym mieszkanku przeciętnie czterdziestu ośmiu metrów. No i tak koszt budy-, budowy takiego budynku będzie, podejrzewam, że dużo niższy, dużo niższy.
No i czas osłabienia gospodarczego, tak? W kryzysie jest najłatwiej kupić działkę. Także jeżeli ktoś ma chęć zakupić działkę i tanio, no to to jest dobry moment, właśnie teraz, dobry moment, żeby tą działkę trafić. Teraz macie duże pole do manewru w negocjacjach. Wiem, że część budów jest wstrzymanych, część inwestorów się jednak wycofuje. Tak jak rozmawiałem z kierownikiem budowy, też miał paru klientów. Niestety na razie się wstrzymali z budowami, także podejrzewam, że wielkiego boomu nie będzie. Eee, nie będzie wielkiego popytu na, na działeczki i to spowoduje, że będzie można no, negocjować, będziecie mieli kartę przetargową, żeby coś urwać. Myślę, że to jest dobry czas, czas, miejsce i pora, żeby urwać sobie działkę. Dobry czas na inwestycje. A, byłbym zapomniał, że wykopaliśmy przy rozbiórce pierwszy element starej karczmy. W tamtym miejscu, jak robiliśmy ogrodzenie, natknęliśmy się na fundament, także ona gdzieś była w granicach bliżej drogi. Drogi były w tamtym czasie mniejsze. Fundament był z kamienia, jeden na drugim pokładany, nawet takie ciekawe kamienie. Zobaczymy, może coś ciekawego znajdziemy. Cały czas liczę na ten jeszcze garnek złota. <laughs> Nie no, żartuję. Chyba że naprawdę coś znajdę. Także będzie to już mój ostatni odcinek. <laughs> Żartuję. No tak poważnie to z chęcią bym odnalazł jakieś zdjęcia i zobaczył, jak ta karczma w dawnych czasach wyglądała, po prostu z ciekawości. Zobaczymy, jak się dobije do tego fundamentu. Może coś ciekawego jeszcze znajdziemy. Oprócz tego garnka. Dobra. To co, kochani, szukajcie, a znajdziecie. Powodzenia. Good luck. Mówił do Was John, do usłyszenia. Trzymajcie się. A no, kto jeszcze nie zdążył zasubskrybować mojego kanału, to sub, like. Trzymajcie się, hej.